Siema, dzień dobry, z tej strony Biegan Urbex, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będziemy z Tosterem, będziemy dzisiaj, siema Toster, zwiedzać opuszczoną fabrykę, która jest właśnie za nami. Dobra, tu widzimy już wejście do środka, nie wiemy, czy tu są jacyś bezdomni, czy inni zwiedzający, ale próbujemy wejść i będziemy pokazywać wam ciekawe miejsca.
Ale miejmy nadzieję, że czysto.
Dobra, tu mamy opuszczoną łazienkę, do której będziemy prawdopodobnie wchodzić ty dopiero na koniec, bo wygląda mega mocno. Patrzcie, tu coś zwisa w ogóle z sufitu i jakie to jest wszystko ogromne.
To jest luźniejszy urbex.
Tu, jakieś, tu jest jakiś luźniejszy urbex, bo bez ochrony tu jest.
Ale i tak robimy.
Ale tu widać jakieś opakowanie po jogurcie.
Także tu ktoś mógł.
To mogą być jacyś bezdomni.
Tutaj jakieś stare kartki są.
Stare kartki. Dobra.
Bierzemy.
Patrzcie, tu mamy rury, tu się cała chwieje trochę ta podłoga, nawet ta betonowa ogromna płyta.
Tutaj zobacz, kochać pieski.
A tutaj mamy niecenzuralne grafy.
A tutaj dosyć...
Widać już zdewastowane i stare.
Po, pokaż podłogę.
Patrzcie, jakie tu jest wszystko w szkle w ogóle. Tu mamy meble.
Tu mamy jakąś <clears throat> puszkę.
Od graffiti spray widać. Spalona parasolka jakaś.
Tu mamy drugie wyjście.
Kolejne wyjście. Tu mamy pełno mebli, spalone są. Biurko mamy. Widzicie? Pilni ludzie tu byli. O, wycofujemy się tam, ludzie są za oknami, żeby nas nie zauważyli. Koniecznie. Jednak nie chcemy się pokazywać tak bardzo. I tu mamy... Ja pierdzielę, myślałem, że ktoś tu jest, ale to wiatr po prostu poruszał.
O Jezu.
Ja pierdzielę. Dobra.
Nie.
Patrzcie, jakie krzesło tu mamy.
No myślę, że jakby się lekko je naprawiło, to by było dobrze.
Zaraz sobie usiądziemy i zdjęcia. Stare radyjko. Nawet nie jest tak mocno zdewastowane. Jakiś faks czy coś.
Oczywiście my nic tu nie niszczymy.
Nic nie niszczymy tradycyjnie. Ładowarka od czegoś.
A tutaj jakaś płyta.
Płyta główna tam i tak dalej. Puszeczka od graffiti. Dru spalona drukarka. Patrz, ona jest spalona z ten, stopiona.
Czekaj. Bo tu jest kolejny papierek są jakieś.
A tu ja mam jakiś zeszyt od włoskiego. Który rok?
Mm.
O.
Sąd rejonowy w dla Łodzi.
Chyba nie ma daty napisanej. Dobra. Ale patrz, to jest normalnie krzesło sprawdź.
Tu jest jakiś podpis.
Nie publikujmy tych. Ale patrz, jakie krzesło.
zero siedem dwa tysiące siedemnasty.
Dawaj, postawimy na chwilę to krzesło.
To są.
To są...
Chyba nie chcesz na tym siadać.
Czekaj.
Siadasz?
Szczerze? To mam ochotę. Trochę tutaj śmierdzi. Yy, patrzcie, tu mamy jakiś sprawny sprzęt nawet wygląda. Jo. To jest jakaś chyba stara drukarka, zobacz, stary.
Ale zobacz, jakie to ma kurz, jak tam dotknąłeś.
To jest ile pajęczyn w ogóle. Nawet widać na kamerze, więc to mega musi być.
Tutaj za tobą jest część od telewizora.
Talerzyki malutkie.
Nie wiem.
Ale tutaj część, ekran też jest.
Ale wybity pewnie.
Wybite oczywiście wszystko.
Pokaż ten ekran. No.
R T S potrącił sarnę tak, że wyzdrowiała. <laughs> Moje ulubione grafy w Łodzi. Dobra. To zaraz sobie porobimy fotki na opuszczonym krześle. Tutaj toster znalazł jakąś creepy kaczuszkę. W sumie to mega wygląda creepy na tle tego wszystkiego, co jest spalone.
Jezu, to jest mokre. Fuj, nie.
Mokre jest, mówi toster. Opakowanie od kawy, przykrywka od garnka, wszystko tu jest.
Nie, ludzie myślą, że tu sobie robili nawet pasta do zębów.
Myślę, że tu... Ktoś chce umyć zęby? Polecamy. Ła.
Ty, leki nawet.
Elektryka prąd nie tyka.
Ty, ty, lek, ale nie pusty.
A nie, to nie jest elektryka.
Z płynem w środku. To jest lek.
Pełne leki tu mamy jakieś, mówi toster. Ta, jakieś tabletki tu są.
Nie, to jest płyn jakiś.
A płyn. Ta. Ta, widać.
To jest na pewno już przeterminowany.
Ciecz. Na pewno i to ile. Tu jakieś rury mamy, to, to zamykam tak, bo to zostawiłem ten.
Freezy.
Wiedźmin. W opuszczonej takiej szufladce. Co tu? Radio samochodowe.
Co robi radio?
Nie, dekoder D V D, ten, y, dekoder samochodowa.
Ta smakowita też wygląda jak ta Delma.
Zerknij do kiedy data. dwa tysiące dwudziesty.
A, dwa tysiące. Ale tamta Delma.
Tu jakiś kalkulatorek.
O Boże. Zobacz, jak ten kibel wygląda creepy.
Ja pierdzielę. Musimy tam iść, lecimy.
Nie teraz, na końcu.
Teraz.
Koniec.
Dobra, koniec widzowie, żebyście dali do końca.
Strefa V I P.
Strefa V I P.
Strefa V I P. No to już chyba wiemy, że to był...
No to wszystko wiadomo. To była prawda.
Ej,
Tu mamy jakąś mapę Łodzi starą.
bo tu jest faktura V A T, to chyba musi być data.
A pokaż na chwilę.
Jest.
dwa tysiące jedenaście. A co?
To mapa.
Mapa jakaś? Tak, piętnaście lat to ma, więc...
Na pewno ma więcej.
Ym, ja pierdzielę, ta faktura chodzi u... Ja... Dobra, nie jestem takim debilem, serio.
Co?
Lecimy dalej.
Co ta faktura?
Dobra, włączymy latarkę, tu mamy węża ogrodowego, jak widać.
Oj, tu się robi creepy.
Tu jest creepy. Dobra, nikogo nie ma. Ja pierdzielę, ale tu dygam. Mamy kontakty.
I światło. Nic tu nie będziemy odpalać, nawet żarówki nie ma, więc i tak nie będziemy odpalać, ale tu jakąś strzałeczkę mamy. I ten, i stelaż. Patrzcie tutaj na te ściany.
Domyślam się, co to było.
Ja też się domyślam wszystko oczywiście. O czym wam nie będę mówił. Mamy nawet przepychaczkę do kibla, jak ktoś chce koledzy <laughs> mordę przepchać. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Dobra, lecimy dalej.
Nie róbcie takie rzeczy w domu.
Żartowałem, żartowałem, po koleżeńsku. Lubimy się, więc... Patrzcie, widzowie, tu weszliśmy do tego pomieszczenia, co byliśmy wcześniej, przez okno.
Ej!
Pokaż, co tu mamy. Magazyny.
Magazyn trzy.
Ryjemy. Patrzcie, tu w ogóle mamy jakieś butelki, farby, widelec, kwiatka.
Poczekaj.
Chce ktoś kwiatka? Jak tak, to pisać na priv, ja komuś mogę wysłać.
Data.
Kiedy?
osiemdziesiąty ósmy.
osiemdziesiąty ósmy. Ja pierdzielę, to musi być naprawdę jeszcze od funkcjonowania tej fabryki.
To jest o... chyba osiemdziesiąty ósmy. No tak, ja widzę tu dwie ósemki.
Ta, osiem osiem.
Ja.
Stary jak świat.
A tu kolejna data, a tu już nowsza, dwunasty.
Dobra.
Ale osiemdziesiąty ósmy. Tu kalendarz, zobacz z którego roku.
Lecimy. Kalendarze tutaj były dziewięćdziesiąty piąty.
Luty tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty.
Czyli pewnie jeszcze fa fabryki funkcjonowała wtedy. Dam wam znać, kiedy była otwarta i zamknięta.
No funkcjonowała jeszcze w osiemdziesiątym ósmym.
Tu chyba nikogo nie ma.
Nie ma tu nikogo.
Dobra, nikogo tu nie ma. Okej.
Ale no nie ciekawe.
To jakieś meble, nic ciekawego nie ma. A to wygląda na... To jest w ogóle całe czarne, bo spalone.
No coś lubi.
Chodź do tej łazienki.
Mówisz?
Lecimy dalej.
O.
Widzowie.
Tu ulica była?
Z ulicy, z ulicy, chodź. Papierosy. Jakieś stare.
Mega.
Palenie zabija, rzuć je teraz. Kiss.
Creepy jest?
Mamy łazienkę.
Mała?
Chodź, nikogo nie ma. Patrzcie, umywalka, lustro, kibel. Można się wysrać.
Masz.
Masz tam światło.
Ja. Dobra, chodź.
Czekaj.
To nic nie ma.
Robimy sobie selfiaczka oczywiście.
Dobra, chodź.
Lecimy.
Tu jest coś jeszcze.
Zapraszam na mojego Biegan Urbex oczywiście. Okej, tu nic nie ma, tu jest tylko krzesło jedno i tyle. I jakiś mebelek.
Dobra, idziemy.
Idziemy dalej. A tu w ogóle mamy jakąś klatkę, chyba.
Są kolejne leki.
To jest szatnia jakaś.
Ale to już puste.
Kolejne leki.
Tak, puste, nie ma.
Puste, lecimy dalej. Wchodzimy tutaj do tego.
Cukier biały.
Chodź, stary.
Tam jest wejście do tamtego pomieszczenia, tam.
Kolejny ten kalendarz. dwa tysiące pierwszy.
Kalendarz który rok? dwa tysiące jeden, więc...
To i tak stary był.
O, jaka beczka!
Co? O kur...
Ciekawe co to jest. Ja pierdzielę, to latarka tylko światło tak dawało. Myślałem, że ktoś tu leży, a to moja latarka. Ja pierdzielę, patrz jaka tu beczka w ogóle jest.
Pokaż tam.
Patrz jak to creepy wygląda. To, tam myślałem, że ktoś leży.
Jezu, nie. Pokaż tą beczkę.
Patrzcie jak to jest ogromne.
A tam coś jest?
No pewno, bo jest wypukła. Patrzcie dokąd to sięga.
No to lepiej tego nie dotykać.
Tu jest igła jakaś w ogóle, ja pierdzielę, jest.
Co?
Uciekamy stąd.
A co tam jest?
<laughs> Igła jakaś.
Nie.
Dobra, szukamy teraz wyjścia na dach, bo gdzieś tu jest.
Znaczy wejścia schodów.
Bez schodów, ale one chyba są od zewnątrz, więc, więc idziemy dalej.
Co?
Nie będziemy się nudzić. Dobra, mamy kolejne piętro, właśnie wleźliśmy. Tu w ogóle są...
Tu śmierdzi.
Tu śmierdzi. Znaczy ja tak średnio czuję, bo mam trochę przytępiony węch po covidzie już od czterech lat, ale tu byśmy, mamy nawet światło.
Ale i tak śmierdzi.
No tam, ja nawet czuję trochę.
Kalendarz?
Ja węch mam słaby. Który rok?
Eee, już się mówię. Październik?
dwa czternaście.
A, czternaście.
Czyli dziesięć lat.
Już!
O, patrz.
Monsterek. Piutek.
Patrzcie, tu mamy siatkę, bo to się już sypie ten budynek trochę. Nie wystawia się tak. Tutaj mamy siatkę, bo ten budynek się sypie i on grozi zawaleniem, tam było napisane przy wejściu.
Także...
Ale to tak to nie powtarzajcie, bo my jesteśmy po prostu bardzo doświadczonymi urbex ten, y, eksploratorami, więc...
No na przykład Urbex History wkopał się przy cmentarzysku pociągów, a my nie.
A wy nie przy naszym pierwszym urbexie, więc...
Chyba radzimy sobie.
Więc nie jest tak źle.
Gazeta jakaś.
Poczekaj.
Zaczną w Bielsku Białej. dwa tysiące czternasty.
Kto? Yy, kto?
dziesiąty luty.
Z kim tu kto gra?
Lech Lechia.
Zawisza Lechia. Ruch Śląsk.
Le, Lech Lech, Lechia. Piast Legia. Śląsk Górnik.
Ja pierdzielę. Ciekawe. dziesiątego lutego dwa tysiące czternastego.
Mówiłem. Kible. Dla mężczyzn, dla kobiet.
Zaraz lecimy.
Tylko że...
Ja pierdzielę. Patrz, jakie ładne to wszystko tutaj w ogóle. Nie, takie ładne. <laughs> Takie piękne.
<laughs>
Ach, mica.
Jebać Żydów. Tu napisane.
Tam. Mebel. Biurko. Stary, uczymy się przy biureczku. Jo. Spinacz biurowy jest tylko pusty szuflady, ta jeszcze zerknijmy sobie.
Shit, e, kalendarz, ale to już nowszy.
Guzik.
szesnasty.
szesnasty rok. Pewnie przyniesiona.
Co?
Pewnie przyniesiony. Patrz, to patrz.
O, to jest mega stary.
Tylko dziewięćdziesiąty dziewiąty jest napisany.
O, shit.
No stare.
Liceum gimnazjum. Tu jakieś zdjęcie na gazecie jeszcze.
Liceum. Tutaj taki przystojniaczek z kwiatami.
Rok?
Pozdrawiam pana, jak jeszcze żyje.
Eee, dwa tysiące drugi. To jeszcze funkcjonowało na pewno.
Petarda. Ktoś tu petardę puszczał, jakiś debil.
Serio?
Puszczał, ale... Okej. Patrzcie, w ogóle tutaj przez te szyby nikt nic nie widać, bo pomazane.
Bo, no.
Flapeszeczka soplica.
I to jeszcze nie pusta chyba.
Pozdrawiamy pa... Nie pusta chyba.
A nie pusta.
Pusta. Pozdrawiamy panów koneserów.
Eee.
Ale nie chcielibyśmy panów spotkać.
Lepiej lać niż rozwalać, nie?
Patrzcie, to jest tylko, tylko ściana jest ta ściana? Jo.
Siana. Wiesz, że to się może w każdym momencie rozwalić?
Co dlatego to jest ten grozi zawaleniu. <laughs> Teraz wszystko jasne.
A może dlatego tu nikogo nie ma?
To może dlatego tu jest zakaz wstępu w ogóle i nikt tu nie powinien wchodzić. Spoko, rozumiem.
No bo to jest winda, tak? Była przynajmniej.
Idziemy to zerknąć. Oczywiście nie wy...
Lewo, lewo.
Nikogo nie ma, spoko. Ja pierdzielę.
Tak, to jest winda.
Tak. Tam są drzwi od windy na dole.
Ej, zobacz, do góry.
A nie, tam jest... Winda tam jeszcze jest. Na pewno do niej nie wejdziemy, nie ma szans.
Wiesz, że to może się...
To może się zawalić każdy... Nitka. Chce ktoś coś szyć?
Ale to jest mocne.
Chce ktoś coś szyć? Weźcie.
Nie, nie musisz. Drzwi.
Teczka jakaś stara. Ło.
O, tu mamy schody.
Mamy schody na górę.
Bezpieczniejsze.
Tu bezpieczniejsze. Betonowe.
Tylko że nie weszliśmy tędy, bo tam nie ma pewnie wejścia.
Piwnica tam... Nie, nie wiem czy jest. Później zerkniemy, wracając.
Tak, tam jest piwnica z tego co wiem.
Ach, patrzcie, to się wali wszystko. To się łuszczył, ale ładne te schody. Poczekaj, stań na chwilę na schodach, zrobię ci fajną fotę na schodach. Toster Urbex. Patrz, to się całe łuszczy, ale to piękne musiało kiedyś być.
Zobacz, zobacz.
Jakiś dysk. A.
Nie wiem, co to jest.
Mamy kolejne piętro. To o.
Napis, napis graf.
O ja pierdzielę.
Igor, w drzwiach jest napis grafik. Nie graf, tylko markerem. Kangur, kangur plus paszport. Weź pod.
Ale tam były toalety, jeszcze nie zwiedziliśmy.
To potem, jak będziemy wracać.
Dobra.
Mamy jeszcze dwa piętra chyba, czy jedno?
Apteczka. Wykaz jakiś.
Członek pogotowy.
Patrz, tu.
U góry zobacz.
O ja nie, za to się nie chwytam.
Zobacz sobie do góry.
Ale zobacz tu, jak jest wysoko już.
W ogóle jak tu się...
Ja.
Dobra.
Patrzcie, tu jest winda już tuż nad nami. Jakby to... Gdyby się ktoś wychylił, by to na niego walnęło. Uuu, ława.
O, dziura. Dziura w podłodze.
Nie zbliżamy się, bo tam jest, musi być... Tam jest całkiem chyba wysoko, mi się wydaje, więc musimy uważać. Mamy otwarte okno, choć zobaczyć widok.
Ale to już jest bardziej mniej creepy, nie?
No to już słońce świeci, więc to lepiej wygląda. Jak pięknie to wygląda stąd. Dobra. Mamy kibel. Oczywiście wszystko wyrwane. Tu już by się, tu już by się dało wyjść na dach.
O, tu mała umywalka.
Tylko tu jest strasznie widać, że słaby ten dach, więc wyjdziemy tylko tam na główny.
Można by było na niego wejść, ale on by się rozwalił z tego co wiem.
Ale chyba nie... No nie ma co ryzykować, bo tu jakby się sko- bo nie ma jak inaczej niż skoczyć tam, a jakby się skoczyło, to myślę, żeby się mogło walnąć. Rozwalona umywalka.
Bo jakbyśmy tam ponad sto kilo weszły, to byś...
Kib... Ja pierdolę, jakie zasrane to jest.
Ohoho!
Ble. Tam jeszcze bardziej potuczone, a tu w jednym gówno.
Dobra, uciekamy.
Uciekamy, wali tam.
Ciekawe, ile lat ma to gówno.
Gu- historyczne gówno.
Może ktoś by tam oddał kamień niedawno.
Nie, to tam był cały zasrany aż po...
To gówno się już rozkładało.
Ło, jakie...
No?
Patrz, jakie tu kabiny w ogóle.
Przecież przed chwilą to było, czy to jest inny kibel?
Nie, to jest inne, tu jest ściana.
A!
Inne, tu są jeszcze kabiny zamykane, tylko że drzwi powyciągane.
Tyle drzwi wyrwane.
O, ale ta podłoga się gibie trochę.
Co?
Ta podłoga się trochę gibie.
Oj. Synek, gdzie byłeś?
W kiblu.
<laughs>
<laughs> Byliśmy... Tu jest...
O kur...
Tu patrz, jak tu musi cieknąć z dachu, bo tam jest całe mokre u góry.
My tam wyjdziemy na dach.
No. To ten dach musi być nieszczelny.
O, tu była ta. Bezpieczniki.
Tak, wszystko jest rozpisane.
Rozwalane.
Ja teoretycznie jak jestem na energetyce.
Co tu jest? Jakaś nowa data dosyć, no, pięć miesięcy temu.
Gdzie?
dwudziesty pierwszy zero pierwszy dwudziesty.
Ta. A, to jakaś zakochana parka.
Ciekawe, czy dalej są razem.
No ciekawe, wątpię, szczerze. Wątpię. Ale oby. Patrzcie, jak to zwisa creepy wszystko.
I tu nie mamy pojęcia, co tu było.
Tu nie mamy pojęcia, ale myślę, że jakieś biura.
E, znaczy w nocy, w nocy to by była taka straka.
O, w nocy to, to było tak creepy.
Zobacz, co tu jest napisane.
Gdzie?
Nad windą. Nie wiem, co to jest na początku, ale tam jest pani matki napisane.
A ja widzę. A ja widzę.
Co? Góra.
Patrzcie, jakie to fajne wygląda w ogóle wszystko.
Lampówki z aerozolem.
Jaki ma aerozol?
No tu.
Od graffiti.
No ale, ale tego, dobra.
Ale to wszystko się tucze pod nogami.
To co, teraz następne piętro.
Lecimy dalej. Nie, bo to jest jeszcze po drugiej stronie tego samego wejście. Prosto. Lecimy.
No, tu jest drabina.
Ale tu ubrań.
Nie.
But. Chodź.
Czekaj. Flora jakaś.
Nie, nikogo nie ma. Plecak.
O.
Nie, lina.
Nie. Wygląda.
Stara. Dobra.
O, datę zobacz.
Dobra, chodź, śmiało.
zero sześć.
Chodź, stary.
zero sześć.
Dobra. Kibel, chodź dalej, tutaj wchodź.
Sprawdzałeś ten plecak?
Luzik, tam zaraz dojdziemy. Luzik, widzowie, siadamy.
Co tu?
Widzowie, patrzcie, jaki ładny półmisek, tylko trochę zakurzony z tego, co <laughs> widzę. Ale bardzo ładny, kryształowy.
I to nie rozwalone.
To nie rozwalony, nawet nie uszczerbiony, więc...
Dobra.
Stan ideal.
Tu mamy plecak.
Tu zaraz... A nie, to nie jest plecak, to jest lina, dobra.
Co?
To jest lina.
Aha.
Tu tylko jakiś stół mamy.
Kolejne masło jakieś.
I w ogóle te takie et cetera, et cetera. Zdrówko tosty. Na zdrówko tostuś.
Dziękuję.
To wygląda, jakby ktoś skakał.
Tam jest na...
Morda w kubeł.
Zobacz, ściany i dziury.
Idziemy dalej.
A tu jest torba na Amogus. Piekło.
Idziemy do piekła.
Czekaj, tu zobacz prawo.
Tu mamy biurko. Okej. Ale tu duże jest. Biurko. Creepy. To mega creepy wygląda. Szufelka. Patrz, jaki tu widok mamy. To jest siatka, bo się tutaj cały czas wali. Dobra, tu mamy kolejne pomieszczenie. Chodź to.
Zobacz, co tu jest ten.
Dobra, chodź. Jo. Głośniej się nie da, stary?
Tylko, bo tu było chyba to, bo tam było, wiesz co.
Tak, tak, dobra. Morda, morda w kubeł, morda w kubeł.
Nie będziemy mówić, bo mi zbanowało ten.
Nie mów, nie mów, bo mi zaraz, zaraz mi film złanują za...
No wiesz.
Okej.
Dobra, idziemy.
Tam myślałem, co to może być.
Takie coś na...
Ło, jakie tu musiało być biuro.
Uj.
Taki hałas robimy. Ja!
Tu mamy znaczki od ten, od czegoś.
Chodź tu.
Czekaj.
Ręcznie pisane jakieś te. Chodź tu.
Poczekaj, widzę.
Cechowanie i pakowanie.
Arkiel. trzydzieści pięć litr.
Cechowanie i pakowanie.
Czekaj.
Nazwa towaru.
Dobra.
Dobra, gdzie to jest jakaś deska?
Patrz, ten od, ten od y, pasków do spodni, klucze jakieś tu są od biurek i w ogóle.
A śmierdzi to, nie?
A tu mega wali.
No, ty jeszcze nie czujesz aż tak.
Ja aż tak nie czuję.
No.
Tu się mega ciężko idzie, bo tu wszędzie jest pełno szkła. A pokaleczyć...
O Jezu.
A jakoś bardzo pokaleczyć to się chyba nie chce, mi się wydaje, to sterek.
No mam zardzewiała ta.
Szufelka metalowa jakaś stara. Ło. I tu zerknę, żebyśmy już nie szli dalej, tu nic nie ma, tu krzesło tylko.
To tam nie będziemy szli.
Tam nie będziemy nic szli, bo tam nic nie ma.
Się nam nie chce już już. Mamy jeszcze już
Bo to jeszcze mamy sporo zwiedzania, a czasu nie mamy jakoś dużo, bo mamy jeszcze kilka planów.
kalkulator stary.
Dobra, lecimy.
Tutaj kalkulator stary.
Lecimy, lecimy.
Tu.
Widziałem. I to wygląda jak wkładka do buta taka elegancka.
Jakaś pro taka.
No, tam było kilka takich widziałem wcześniej.
Bogata.
Nie pamiętam gdzie, ale...
To może znaczy, że to było albo tego szefa, albo ta firma dobrze zarabiała.
Ło, tutaj ta podłoga wygląda okropnie. Cała pow...
Tu,
Nie, tu się zawala, tu nie wchodzimy.
jak to było nowe, to to musieli jakoś...
R- robić wrażenie. Patrzcie, tutaj mamy.
Dobra, chodź.
Tam jest pełno tych wkładek, co mówiłem. Bardzo dużo.
Może oni to produkowali.
Dobra, lecimy dalej. Dobra, widzowie, tu mamy jakiś strych taki, a tu pełno etykiet, style mody jakieś. Poczekaj, to jest metalowa drabinka? Tak.
O, przy, przymocowane.
Jaki strych ogromny.
Pokaż.
Poczekaj, włazimy. Oła, walnąłem się.
Włazimy?
Ta, tu się ciężko włazi.
Na pewno? Ju. Nie, to już grozi zawaleniem.
Tam jest zawa- tam trochę ugina się ta podłoga z dalej. Tam jest zawalone z rogu, patrz. I dach, i podłoga.
Tam są grabkowe.
Kocham się. Ja siebie też.
Hmm, to jest ciepło.
A tu jest gorąco nawet, można powiedzieć. Patrzcie, to już mamy widok.
Ale nie tak jak w tych pociągach.
No, pociągi były tam mega gorąco. Patrzcie, mamy tu widok już na, na zewnątrz.
Tylko w jednym miejscu było chyba chłodno.
No, tam. Patrzcie, jakie to jest ogromne w ogóle. Tam jakieś kurtyny, nie chcę szczerze tam nawet się zbliżać, bo trochę się cykam, a tam podłoga, nie, nie wiem, czy widzicie, czy kamera uchwyca, ale tam jest trochę wklęśnięte, więc wychodzimy.
Idziemy.
A się walnął w nogę na tej drabince.
To jest przejście. No nie wiem.
Dobra, strych już widzieliśmy, tu mamy kolejne piętro, włazimy szybko w prawo. Ło, ja, tam się zawaliło i patrzcie, ile tu mamy rolek.
Co to?
Rolki jak, rolki papierowe. W jakichś wstążkach i w ogóle, chodź. Patrz, tu jest ten, ta winda, czy. To jest winda.
Trzecie piętro.
Patrzcie, tu jest elektronika od windy nawet.
No, jakby się to zawaliło.
Znaczy pozostałości. Patrzcie, to te liny są zerwane, to chyba już się trzyma, nie wiem nawet jakim prawem. Ja, nie dotykaj tego. Tutaj sufit też się trochę boję wchodzić.
Tak to. Czekaj, zawiążę buta.
Patrzcie. Patrzcie, jakie to są dziury w suficie.
Pod plecy może.
Niesamowite. Ta, to są zwykłe rolki papierowe. Jakby do papieru takie toaletowego czy kuchennego, nie wiem.
Odkładamy, nie niszczymy.
Lecimy dalej. Kapeć.
<laughs> Ten, zabytkowy.
No.
Jezu, co to jest?
Ile tu ubrań.
Syf.
Lecimy dalej. Ja się szczerze tu boję iść nad tym.
O, tu już się zawala.
Ja się tu boję iść.
Zobacz, jak to jest wygięte.
Ja pierdzielę.
Tam nie idziemy już, nie?
Nie, ale zobaczcie, ile tu jest ubrań w ogóle.
Ten dach, zobacz tą dechę. Widzisz tą dechę, to jest to dosłownie pęknięcie tak.
No pokazałem. Tutaj jak chcecie lumpeksy, to przyjeżdżajcie, bierzcie sobie do sklepów.
<laughs> Znaczy, oczywiście to był żart, nie?
Patrzcie, tutaj jest tych drutów i w ogóle. Oczywiście żarty, żarty, nie kradniemy z miejsców urbexów tych.
Nie kradniemy, nie dewastujemy.
To nie jest urbex, tylko dewastacja, a ja zachęcam do zwierz- zwiedzania.
W ogóle nie kradniemy, tak.
Toaleta, są drzwi.
Kontakty.
Skrzynka taka stara, tylko że oderwana.
O Boże.
O ja pierdolę, nawet ja nie tutaj bym mylił. Tu jest ładny kibel nawet całkiem, tylko trochę potuczony delikatnie.
Srany cały?
Co? Nie, ale tutaj tak wali.
Srany cały?
Grzyb. Fu.
To wiemy dlaczego wali.
Dobra. Lecimy.
To co teraz? Dach. O, widzowie, czy tam w ogóle wyjdziemy?
To było jakieś krawieckie.
A weź tu nie, nie pokazuj tego, bo tu jest, wiesz.
No tak, bo już jest przecież sukiennika to. Nic nie pokazujemy z tych. Tutaj te rolki, tutaj.
Bo nie chcemy, żeby nam zdjęło film.
No to. Wypełnienia takie do tych wszystkich ubrań w ogóle, et cetera. Ale ładny tutaj graf.
No.
Krzesło <laughs> bez nóg. Dwóch. Dobra. Widzowie, tu szliśmy z tosterem, a tutaj wszystko nad nami tak dzwoniły te, bo to się wszystko, jak się idzie, to wszystko, cały budynek aż drga.
To jest niebezpieczne tu być.
Bardzo niebezpieczne miejsce już.
Na własną odpowiedzialność.
Na własną odpowiedzialność, a niepełnoletni na odpowiedzialność rodziców.
Jak wy tu przyjdziecie, to nie ponosimy konsekwencji.
Odpowiedzialności nie zachęcamy, to jest jak na intro kanału, że to nie jest żadna... Yy, że to nie jest poradnik.
Zachęcam.
Ło, to, to są drewniane schody, chodź z boku.
Ani propozycji. Oj, oj, oj.
Uginają się całe. Idź kilka stopni za mną, żeby nie było takiego obciążenia na raz. O ja pierdzielę.
Tu się uginają.
Strych, a tu chyba dach jest.
Tu jest wejście na ten strych. Jest wyjście na dach tu.
Słyszałeś to? Na tych schodach.
Ta, tu mamy... Słyszałem, chodź. Nie baw się tym. Mamy wyjście na dach. Powoli. Da się wyjść.
Wchodzisz? Nada?
Ja pierdzielę, to jest całe powalone.
Uda się? Czy nie?
Chodź.
Widzi się?
Jak wyjdź i zobacz. Ja.
Jo!
Patrzcie, jakie to jest zgłębione całe.
Jakie tu są widoki!
Kamera tego nie odzwierciedla. Całe miasto tam widać.
Całe. Jeszcze tu jakby się udało wejść.
I tam wszystko widać. Chodź, próbujemy tu iść powoli.
Nagraj, nagraj tu, jak to jest zawalone.
Wiem, pokazywałem już widzom.
Jak to wygląda?
Uwaga, tu może być...
Nie, żeby to zobaczyć, to tu trzeba być.
Ale oczywiście nie zachęcamy.
Tak. Na własną odpowiedzialność. Nie bierzemy żadnych konsekwencji prawnych za to.
Patrzcie na to. Tam są dziury.
No. Dobra, włazimy tu czy nie?
Nie, tu już się pode mną glina. Wow.
Naprawdę ładnie.
Dobra. Zaraz. Stary. Dobra. Widzowie, my tu jesteśmy na, na krawędzi.
To już jest...
Patrzcie, jakie to jest wysoko. Ja tu się nawet boję trzymać telefon, bo to jest...
Oczywiście tą...
Patrzcie, jak to wygląda tutaj z tej drabiny. Tam by mu pospadały liście, pozostałe dwa picia. <laughs> Patrzcie, jakie tu wejście, to w ogóle jest mega.
Nie pokazuję.
Dobra. Widzowie. Zobaczcie na to. Widzowie, my na dachu się już z wami żegnamy. Dziękujemy za, za oglądanie. Do następnego odcinka. Siema!